<laughs> Generalnie.
I się śmieje cały czas.
Siedzi na lusterku i jedzie.
Z czego on się śmieje cały czas pewien?
Ja nie wiem.
SpongeBob.
Ja myślę, że on po prostu widzi nas. <laughs> Dlatego.
Ale Albo może to jest taki gest, że co ty robisz? To ja widzisz, patrz tu łapy do góry.
Co ty kurwa robisz?
Co
To jest jeden test i kolej siódemki sobie.
A jo, ty, on ma tylko jedynki. Ty, on ma tylko jedynki.
A jak on gryzie?
Co?
Jak on gryzie?
A jo, ty?
On sieka.
Jak on gryzie? Weź poka. Ale ma krawat aż do samych gaci.
Co to kurwa jest?
Kurde, jest! Co? SpongeBob się zirytował trochę. Ale to ja się nie dziwię mu.
Obrócił się dupą do nas.
Mówi, a wiesz co? A tam 20 jest. Ty, 20 jest ograniczenie tu. Czy to są tony? 20 ton?
Tam jest napisane G. To może chodzi o przeciążenie.
A, że to <laughs> na ręcznym w golfie.
A tu.
Tu. Dawaj tu.
Cofnij Tropicana.
Wiesz, co to było?
No ratatat.
Jo? Ale ja tego słucham jako dres, a nie jako fan ich. Bo robią dresiarskie nagrania takie do golfa.
No ta płyta akurat nie jest dresiarska.
Jest czy nie? Powiem, jest.
Nie wiem, nie znam.
Mhm.
Masz Tropikanę?
Znaczy, Każda mu zapuszczona w golfie ma sobie coś z dresa.
Nie.
Nawet ten, Jarzębinki, czy jak on to
Jarzębinki do domku. Niestety. Kurde, Polska przegrała euro, no.
No kiedy?
Czekaj, ja zobaczę, co tam je, nie? Bo jak oni przyjdą, nie?
<laughs> Je, nie?
<laughs> Skąd to się wzięło w ogóle?